C. Mike Blair, prezes Able Distributors, jest tu dzisiaj, aby porozmawiać z Państwem o ofercie Bosch na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, w szczególności o naszych falownikach, centralach wentylacyjnych, pompach ciepła i tym podobnych. Zanim do tego przejdę, chcę tylko powiedzieć, że Able działa na rynku już od czterdziestu pięciu lat. Zobaczysz rzeczy, o których mówimy, nowe logo, które wprowadzamy. Jesteśmy naprawdę podekscytowani rokiem dwa tysiące dwudziestym piątym i cieszymy się, że działamy na rynku od czterdziestu pięciu lat. Zanim przejdę do produktów, kilka słów o firmie Bosch. Byliśmy pierwszą firmą, która wprowadziła Bosch do Chicago. Dostrzegliśmy wartość tych pomp ciepła osiem lat temu i nie moglibyśmy być bardziej zadowoleni z naszych relacji z Bosch i tego, co udało nam się zrobić z produktem z Waszą pomocą. Nie bez powodu nazywamy siebie królami pomp ciepła. Porozmawiajmy o ofercie, a konkretnie o falownikach na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Pierwszą częścią, o której opowiem, są piętnastosekcyjne A C. Naprawdę niesamowity produkt klasy podstawowej, niezależnie od tego, czy chcesz po prostu wymienić standardowy klimatyzator na pompę ciepła. Super cichy, niesamowite połączenie z naszymi systemami Unico, bardzo wysoka wartość za te pieniądze. Naprawdę, jedyną różnicą między piętnastosekcyjnymi przed i piętnastosekcyjnymi teraz jest tak naprawdę tylko czynnik chłodniczy czterysta pięćdziesiąt cztery. Zajmiemy się tym w późniejszych filmach na temat tego, jak wprowadziliśmy złączki zaprasowywane i rzeczy, które mogą Ci w tym pomóc, ale w zasadzie zobaczysz, że piętnastosekcyjny to niesamowita podstawowa pompa ciepła, bardzo, bardzo wysoka wartość w stosunku do ceny. Przejdźmy teraz do konia roboczego, pompy ciepła, która naprawdę wysunęła Bosch na pierwszy plan ich dwudziestosekcyjnej jednostki. Ponownie różnica między dwudziestosekcyjną A czterysta dziesięć i dwudziestosekcyjną nową czterysta pięćdziesiąt cztery to w większości tylko czynnik chłodniczy. Zobaczysz, że nadal będziemy robić to, co robimy na stronie internetowej, którą połączymy z rabatami tam, gdzie ma to zastosowanie. Pokażemy, jak pokazać to klientowi za pomocą naszych dwudziestopięciosekcyjnych rabatów. Połączymy go ze wszystkimi innymi elementami i częściami, których potrzebujesz, aby upewnić się, że masz wszystko na miejscu, aby zainstalować go idealnie za każdym razem. Więc naprawdę bardzo niewielka różnica między starymi dwudziestosekcyjnymi i nowymi czterysta pięćdziesiąt cztery pod względem wyglądu, wydajności i wszystkiego innego. Teraz chcę przejść do tego, co Bosch przygotował na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. To, co nazywają swoją jednostką Ultra Cold Climate. Lub to, co lubimy nazywać naszą jednostką Ultra Chicago Cold Climate na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Ponownie, jest to zupełnie nowa jednostka. Naprawdę pracowali nad wieloma nowymi i interesującymi zmianami.
Pierwszą rzeczą jest to, że urządzenie ogrzeje sto procent do pięciu stopni. Niesamowite, prawda?
Tak więc dla Chicago możliwość posiadania pompy ciepła, która osiąga sto procent do pięciu stopni, jest niezwykle cenna.
Zejdzie do minus trzynastu stopni, około siedemdziesiąt procent swojej wydajności. Więc naprawdę chcesz dowiedzieć się, jakie jest właściwe zastosowanie, czy będziesz go parować z piecem i osiemdziesiąt procent i dziewięćdziesiąt sześć procent, czy będziesz go używać z centralą wentylacyjną. Może z listwą grzewczą, ale wystarczy powiedzieć, że zakres, jaki ma ta rzecz, naprawdę nie ma sobie równych. Kolejną naprawdę wyjątkową rzeczą w tej jednostce jest to, że ma tylko pięć ton. Uwielbiamy to, ponieważ jest to naprawdę tylko jeden skos do magazynu, co naprawdę ułatwia nam pracę. Będzie modulować do dziewiętnastu tysięcy B T U. Więc znowu zakres tego po prostu niesamowity. I znowu, tam gdzie obowiązują rabaty, niezależnie od tego, czy jest to Comet, czy dwadzieścia pięć C, czy oba, sparujemy to wszystko dla Ciebie. Jeśli jest coś do oddania, zrobimy to bezpośrednio w punkcie zakupu. I ponownie postaramy się jak najbardziej ułatwić zakup odpowiedniego sprzętu i jego instalację za każdym razem. Zanim przejdę do innych części linii, jeszcze raz chciałbym wspomnieć, i będą one w innych filmach, będziemy wprowadzać złączki zaprasowywane od Koenig Banninger.
Są oni swego rodzaju O G, jeśli chodzi o złączki zaprasowywane z Europy.
Naprawdę staraliśmy się nie spieszyć i zidentyfikować odpowiednie złączki zaciskowe pasujące do sprzedawanych przez nas produktów. Jesteśmy naprawdę podekscytowani współpracą z Koenig Banninger.
Inne rzeczy, którym się przyglądamy. Upewnimy się, że wszystkie te urządzenia znajdują się na naszej stronie internetowej z rozwiązaniami. Upewnimy się, że odpowiednio sparowaliśmy zestawy linii.
Upewnimy się, że są tam zabezpieczenia przeciwprzepięciowe. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zrobimy to, co zrobiliśmy dla Ciebie w dwa tysiące dwudziestym czwartym i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli damy Ci wszystko, czego potrzebujesz, bezpośrednio na naszej stronie internetowej. Z N Z, dlatego tu jesteś.
Przejdę teraz do central wentylacyjnych. Do tej pory
Bosch produkował niekomunikujące się centrale wentylacyjne. Nadal będziemy je mieć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Będą więc nadal dostępne dwutonowe, trzytonowe, czterotonowe i pięciotonowe.
Teraz mają komunikacyjną centralę wentylacyjną. Tak naprawdę jest to jednostka do ultrazimnego lub zimnego klimatu Chicago, więc zobaczysz te pary. Jest to komunikacja dwuprzewodowa.
Brian ma na ten temat wideo, w którym omawia to szczegółowo. Jest tym naprawdę podekscytowany. Zobaczysz to na innych stronach, prawda? Ostatni i z pewnością nie mniej ważny jest dwustopniowy piec Bosch o sprawności dziewięćdziesiąt sześć procent. Ponownie, mamy go już w magazynie. Więc tak naprawdę jedyną rzeczą, która jest inna, a przynajmniej kilka rzeczy, które są inne, jest oczywiście
deska na tym nowym dwustopniowym dziewięćdziesiąt sześć procent.
Ma miejsce na płycie, w którym można ją podłączyć. Nie jest więc potrzebny moduł interfejsu. W przypadku niektórych innych urządzeń, które mamy, czy to Napoleon, czy innych, potrzebujesz tego lub Unico. Potrzebujesz jakiegoś rodzaju interfejsu A dwa L. W przypadku Bosch naprawdę przemyśleli to do końca, ponieważ są Bosch. Więc ta płyta ma receptor, do którego można ją po prostu podłączyć i będzie wiedzieć, że masz czterysta pięćdziesiąt cztery, wszystko będzie gotowe.
I jeszcze raz, żeby przypomnieć, że piec Bosch ma trzy pozycje. Przepływ w górę, w lewo lub w prawo. Super proste. Ludzie naprawdę kochają ten piec. Jesteśmy podekscytowani nim. Myślę więc, że to prawie wszystko. Wiem, że to było dużo, ale ponownie jest to duży asortyment i bardzo ważna część tego, co sprzedajemy tutaj w Able Distributors. Chciałem poświęcić trochę czasu na przedstawienie naszego nowego asortymentu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Z niecierpliwością czekamy na wszystkich w przyszłości. Dziękuję.